Panie doktorze, gmina od wielu lat prowadzi program badań profilaktycznych, w tym m.in. na wykrywanie raka szyjki macicy. Czy to jest jeden z najgroźniejszych nowotworów dla kobiet?
Zdecydowanie tak. Jeżeli chodzi o częstość występowania nowotworów, to drugie miejsce wśród nich zajmuje rak szyjki macicy. W Polsce szacuje się, że około 3300 nowych przypadków rocznie się wykrywa, z tego około 2000 kobiet rocznie umiera, więc problem jest na pewno duży.
Czyli jest to bardzo śmiertelna choroba, jeden z bardziej śmiertelnych nowotworów, tak?
Niestety w Polsce tak. Na świecie wygląda to troszeczkę inaczej i dużo lepiej. Poniżej 30% nowych rozpoznań kończy się śmiercią, natomiast u nas niestety powyżej 50% ciągle jeszcze.
Jak domyślam się, chodzi właśnie o profilaktykę, tak?
Tak, zdecydowanie profilaktyka na pierwszym miejscu jest wśród krajów tych tak zwanych wysoko rozwiniętych. Tam profilaktyka jest propagowana już od wielu, wielu lat. Kobiety poddają się tej profilaktyce. W krajach skandynawskich profilaktyka dochodzi do 100%, gdzie
100% pań korzysta z badań profilaktycznych?
tak, blisko 100% kobiet korzysta z badań profilaktycznych, w związku z tym i wykrywalność tych nowotworów jest może dość duża, natomiast śmiertelność jest mała, bo wykryte są w niskim stadium rozwoju i wtedy są uleczalne.
No właśnie, bo to jest tak, że jak nie pójdziemy się przebadać, to choroba nie znika, tak? Wręcz przeciwnie, rozwija się i potem staje się śmiertelna.
Ma pan rację, to jest to, co na przykład mnie bardzo denerwuje, dlaczego pani nie skorzystała z badania profilaktycznego, bo lepiej nie wiedzieć. Nie ma nic gorszego.
Kto powinien przede wszystkim korzystać z tych badań? Kto w pierwszej kolejności powinien się przebadać?
Jeżeli chodzi o raka szyjki macicy, to badania prowadzone w kierunku raka szyjki macicy, jeżeli chodzi o badania profilaktyczne, to głównie są badania cytologiczne. Dotyczą one kobiet, młodych kobiet do 60 roku życia. Górne ograniczenie spowodowane jest tym, że wykrywalność czy zachorowalność po 60 roku życia na raka szyjki macicy jest stosunkowo niewielka, no i prawdę powiedziawszy z ekonomicznego punktu widzenia jest to po prostu nieopłacalne.
A dolna granica? Kiedy kobieta po raz pierwszy powinna skorzystać z takiego badania?
Narodowy Fundusz Zdrowia finansuje te badania od 24 roku życia. Można je wykonywać również wcześniej.
W zasadzie tą dolną granicą jest rozpoczęcie współżycia seksualnego, czyli inicjacja seksualna, bo wtedy może dojść do infekcji wirusem, który jest przyczyną raka szyjki macicy, czy który jest patogenem raka szyjki macicy. No i wtedy można już zaczynać pobierać wymazy cytologiczne.
Na czym polega samo badanie? Czy ono jest bolesne, kłopotliwe?
Badanie niczym nie różni się w zasadzie od badania ginekologicznego. Po prostu trzeba skorzystać z poradni ginekologicznej czy usług lekarza ginekologa, położyć się na fotelu ginekologicznym w pozycji ginekologicznej, zakłada się wziernik, co nie stanowi problemu u kobiet, które rozpoczęły współżycie, krzywdy tym zrobić nie można. Po czym taką specjalną szczoteczką mięciutką pobiera się ten wymaz cytologiczny i uzyskany materiał na szkiełko to się później utrwala, barwi, no i wynik po kilkunastu dniach.
Jeżeli pani wykonała badanie, czy powinna je powtarzać? Jeżeli tak, to jak często?
Jeżeli chodzi o badania cytologiczne, powtarza się je w zależności od wyniku poprzednich badań. Jeżeli poprzednie badania były prawidłowe, to kolejne badanie profilaktyczne zgodnie z zaleceniami ekspertów i również tak jak finansuje Narodowy Fundusz Zdrowia powinny być przeprowadzane co 3 lata.
Gmina Kędzierzyn-Koźle oprócz badań na wykrywanie raka szyjki macicy przeprowadza też szczepienia dla dziewczynek na obecność wirusa HPV. Rozumiem, że wtedy chodzi o dziewczynki, które jeszcze nie rozpoczęły współżycia, to są jeszcze młodsze osoby. Dlaczego warto z tego skorzystać?
Ja najpierw pana sprostuję. Szczepienia nie są na obecność wirusa, tylko szczepienia są przeciwko wirusowi, czyli chodzi o zapobieganie infekcji tym wirusem. Dopóki dziewczynka nie rozpoczyna współżycia, w zasadzie nie ma możliwości infekcji, bo wirus roznoszony jest drogą płciową. I zalecenia zarówno producentów, komitetów ekspertów, niezależnych zresztą, zalecają szczepienia dziewczynek, również chłopców ewentualnie, od 9 roku życia, przy czym najkorzystniejszym wiekiem z uwagi jeszcze na czynność grasicy to jest między 11 a 12 rokiem życia. Wtedy powinno się szczepić pełnym cyklem szczepień przeciwko wirusowi HPV.
No właśnie, bo żeby to szczepienie było skuteczne, musi być przeprowadzone w trzech kolejnych etapach. Nie można zrezygnować z któregoś etapu, prawda?
Tak, dla uzyskania pełnej profilaktyki konieczne są 3 szczepienia. Na rynku dostępne są dwie różne szczepionki, one się nieco różnią schematem. Jedna jest W schemacie 0, 2 i 6 miesięcy, druga w schemacie 0, 1 i 6 miesięcy, czyli całe szczepienie, cały cykl trzech szczepień zamyka się w pół roku, a to środkowe szczepienie czy po miesiącu, czy po dwóch. Jeżeli chodzi o skuteczność danej szczepionki, zostało wykazane w takim sposób i dlatego właśnie w ten sposób się szczepi.
Czy rodzice chętnie korzystają z tego szczepienia? Ono, gdy płaci się za nie samodzielnie, nie jest tanim szczepieniem, prawda?
Szczepienie przeciwko wirusom HPV jest niestety drogim szczepieniem, to można nazwać rzeczy po imieniu. Na pewno jest cennym szczepieniem, na pewno warto. Na pewno też efekty tych szczepień będą widoczne dopiero za kilkanaście lat. To nie jest rzecz, którą można dopiero już wykazać w ciągu 2-3 lat, także żadna władza na bieżąco się nie pochwali tymi efektami. Natomiast dopiero za 10-15 lat będzie można powiedzieć, że ci, którzy o tym zadecydowali tyle lat wcześniej, postąpili słusznie. Co do badań, są niestety rodzice, którzy nie decydują się na szczepienie dzieci. Jak wszędzie, niestety powody dla mnie są niezrozumiałe, aczkolwiek nawet najbardziej niedorzeczne powody stają się, trudno powiedzieć, że prawdą, ale funkcjonującą w społeczeństwie. Na pewno nie jest to szczepienie groźne, na pewno nie zagraża zdrowiu, życiu, nie można się zarazić tym wirusem. No, jest po prostu w miarę bezpieczne. Takie samo ryzyko szczepienia przeciwko wirusowi HPV, jak i innych szczepień. Te objawy uboczne, które mogą wystąpić, no to bolesność w miejscu podania, szczepionka jest domięśniowa do ramienia, jakieś niewielkie zaczerwienie w miejscu podania, czasami jakieś gorsze samopoczucie jednodwudniowe. Koniec, kropka.
A może rodzice oburzają się, uważając, że za wcześnie jest to szczepienie, że ich dziecko dużo później rozpocznie inicjację, będzie miało inicjację seksualną, więc po co tak wcześnie te badanie, to szczepienie przeprowadzać?
Jest to również jeden z motywów, dla których rodzice nie szczepią, tyle tylko, że odpowiedź na szczepionkę jest najlepsza właśnie w wieku 11-12 lat, czyli ilość przeciwciał, które powstaną na skutek szczepienia w tym okresie życia, jest największa, czyli zabezpieczenie, czyli efektywność szczepionki podanej właśnie w tym wieku jest największa na całe życie, nie tylko w momencie podania, bo to nie o to chodzi. Sama infekcja wirusem od momentu infekcji do momentu wystąpienia pierwszych objawów raka to jest kilka, kilkanaście lat. Także nawet jeżeli ktoś przy pierwszym stosunku się zainfekuje i nie jest zaszczepiony, to ten rak wystąpi po kilku, kilkunastu latach, czyli to nie ma wielkiego związku z tym, kiedy kto się szczepi, czy będzie to 20 lat, 27, zawsze warto.